Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na lipcowe wydanie naszego punktu zwrotnego. Dochodzimy do połowy miesiąca, a to taki wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć na to, co już za nami, no jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z górnej części do dolnej, tak energia lipca przechodzi teraz właśnie przez ten swój punkt zwrotny. W dzisiejszym rozkładzie zobaczymy, kochani, co sprawdziło się dla Was w pierwszej połowie lipca, z jakimi wyzwaniami zmierzacie się właśnie teraz i jakie ukryte możliwości tutaj na Was czekają. Co będzie tym punktem kluczowym, zwrotnym, który może zmienić dynamikę tego miesiąca? Jakie nowe energie wchodzą teraz do Waszego życia? Jaka będzie najkorzystniejsza ścieżka na te następne dwa tygodnie? No i oczywiście, jaki potencjalny rezultat możecie uzyskać, jeśli podążycie tą drogą. Niezależnie od tego, czy ta pierwsza połowa lipca była dla Was łaskawa, czy wymagająca, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże Wam świadomie ukształtować drugą połowę tego miesiąca. Usiądźcie wygodnie, kochani, no i zaczynamy. Moi drodzy, w tej pierwszej połowie miesiąca tutaj, no, niektóre wagi stały przed takim wyborem, a być może często nielogicznym, tak, ale raczej takim emocjonalnym. Co tutaj się potwierdziło? Potwierdziło się to, że nie da się już dłużej tutaj stać, no, na pograniczu. Będzie trzeba tutaj coś wybrać. Może chodziło o relację romantyczną, może chodziło o jakąś współpracę, albo jakąś taką ważną życiową decyzję. Coś tutaj wymagało od Was, abyście zajęli stanowisko. No i tutaj były wybory, tak? Czy kierować się sercem, czy rozumem, czy kierować się lojalnością, czy autentycznością. Karta kochanków też często mówi o takim lustrze. Być może tutaj pojawił się ktoś albo pojawiło się coś, co odzwierciedliło jakąś taką waszą prawdę, prawdę o was. Nawet jeżeli tutaj wybory nie zostały jeszcze tak do końca dokonane, tak, to być może stało się po prostu dla was jasne, że czegoś tutaj no już nie dacie rady, nie da się po prostu ignorować. To był taki moment, w którym uczucia i wasze wartości zderzyły się tak jakby z rzeczywistością. No i to będzie wymagało albo, albo nadal wymaga jakiejś takiej odpowiedzi od Was.
Z czym teraz się mierzycie? No, tu są jakieś, kochani, napięcia pomiędzy impulsywnością, jakimś takim impulsywnym działaniem, a być może właśnie niepewnością. As buław to taka silna energia rozpoczęcia czegoś. To jest energia pomysłów, chęć zmiany, wewnętrzny ogień, wasza pasja, coś, co tutaj pcha was i mówi: zrób coś wreszcie albo zrób to wreszcie. Może tutaj brakować jakiejś takiej jasności kierunku, tak, w którą stronę to idzie. Być może no, też jakiejś takiej odwagi, żeby się właśnie zdecydować, albo może po prostu brakuje zgody z zewnątrz. To może być taka też frustracja związana z tym, że coś tutaj w środku Was się budzi, no a to życie zewnętrzne, tak, po prostu nie nadąża za tym. Waga może mieć tutaj po prostu trudności, a no, w zdecydowaniu się, tak, to jest taka raczej no, wasza energia. Czujecie motywację, ale jeszcze nie umiecie jakoś tego tak przekuć na konkretny, na konkretny kierunek. Walka jest tutaj o pierwszy krok, no ale też taka, takie prawo do waszego pragnienia, do tego, co wy tutaj czujecie, a chcecie więcej. Chcecie więcej, moje wagi. Na co tutaj jest szansa? Szansa jest na powrót, kochani, przede wszystkim do jakiejś takiej konkretnej, systematycznej pracy. Być może pracy nad sobą, być może nad jakąś albo jakimiś relacjami, a być może nad jakimś projektem. Ósemka monet mówi, że to, co teraz wydaje Wam się trudne, może przynieść tutaj dosyć spore efekty w przyszłości, ale musicie poświęcić temu uwagę, no i oczywiście czas. Może chodzić o szansę rozwoju zawodowego, może chodzić o no, pogłębianie Waszych jakichś umiejętności, o naukę. No może też oczywiście chodzić o pracę nad jakąś relacją, która być może nie jest łatwa, ale, kochani, ma potencjał. Oczywiście pod warunkiem, że obie strony są tutaj gotowe włożyć wysiłek w to, tak? To jest też również karta takich no, waszych wewnętrznych warsztatów. Może właśnie no, przyjdzie taka okazja, która pozwoli Wam właśnie popracować tutaj nad czymś ze sobą. Być może no, ważne będzie tutaj wyrażanie jakichś Waszych granic, samodyscyplina, organizacja, popracowanie tutaj, kochani, nad cierpliwością. Szansa jest w tym, co oczywiście wymaga czasu, tak, a, i powtarzalności, a nie błysku. A Wy tutaj chcecie, kochani, ognia, <laughs> ognia i pasji.
Co będzie punktem zwrotnym? No, zwrotny moment może przyjść, kiedy dostrzeżecie coś nowego. Tutaj jakiś to jest taki no, nowy, ale realny fundament. Coś, co wcześniej być może wydawało Wam się małe, może nieistotne. Może teraz tutaj mieć jakieś właśnie takie dosyć duże znaczenie. To może być jakiś Wasz konkretny pomysł, to może być jakaś propozycja finansowa, która do Was przyjdzie, może być nowa oferta pracy, oferta współpracy, to może być rozmowa o przyszłości, o wspólnej przyszłości, nowy kierunek działania. As monet to nie są marzenia już tylko, tak? To jest coś konkretnego, coś, co da się tutaj, kochani, budować. To już nie jest tylko ten pomysł, ta iskra, to są już konkrety. Przełom nastąpi wtedy, kiedy przestaniecie koncentrować się na takim gdybaniu, a co by było gdyby, a co jeśli, i zobaczycie, co jest teraz, tu i teraz, w tym momencie. No może będzie trzeba podjąć jakąś decyzję, tak? Zdecydować się właśnie być może zainwestować w siebie, może, kochani, w jakąś naukę, może właśnie do, doszlifowanie jakichś, no, waszych kwalifikacji. I to może być, to może właśnie zmienić, no, wasz kierunek na przyszłość i może zacząć coś takiego, wystartować właśnie z czymś takim konkretnym, prawdziwym, nowa budowa tutaj fundamentów. Jaka nowa energia przychodzi do Was? Do Waszego życia wchodzi tutaj no przede wszystkim energia przejrzystości, ym, potrzeba tutaj też nabrania dystansu do wielu rzeczy, a no i przede wszystkim potrzeba prawdy. Królowa Mieczy nie boi się powiedzieć przede wszystkim tego, co myśli. To może być taki moment, w którym no, niektóre wagi przestaną się tutaj dostosowywać, no, do waszego otoczenia albo do jakichś konkretnych osób i po prostu zaczniecie mówić, jak tak naprawdę jest, jak ta sytuacja wygląda. Może przyjść tutaj potrzeba oczyszczenia jakichś relacji, potrzeba wyciągnięcia no, wniosków i być może zamknięcia pewnych tematów, tak, odcięcia się od tego. Ta energia daje Wam, kochani, siłę, ale też daje Wam takie możliwość chłodnego przeanalizowania tutaj wszystkiego, co się dzieje. To jest taki czas, kiedy przestajecie przede wszystkim szukać potwierdzenia z zewnątrz i zaczynacie ufać własnemu rozumowi, um, analizujecie tutaj świetnie, wyciągacie, wyciągacie wnioski. Dobra chwila, żeby tutaj odseparować się od, no, od jakichś osób czy sytuacji, które przede wszystkim wnoszą chaos w wasze życie. No jaka będzie najkorzystniejsza ścieżka? No popatrzcie, jeszcze więcej tutaj analizy. Um, i logiki. Najlepszą drogą w tym czasie będzie działanie z takiej pozycji waszego wewnętrznego autorytetu. Król Mieczy jest świetny w podejmowaniu decyzji z taką jasnością. On nie ulega emocjom, um, no tylko chłodno po prostu podejmuje decyzje. Także bardzo dużo macie tej chłodnej, analitycznej energii w tej drugiej połowie lipca. Moment, w którym no, możecie, kochani, tutaj przejąć stery nad tym, co będzie się, będzie się dalej działo. No i, i zaczniecie działać, tak? Po prostu na podstawie faktów, na podstawie waszej obserwacji. Ta karta mówi, że macie już wystarczająco dużo danych, wystarczająco dużo informacji. Um, także no przyszedł, przyszedł po prostu czas, żeby wyciągnąć konkretne wnioski tutaj. Nie musicie wszystkiego wiedzieć, wiecie wystarczająco dużo, aby zrobić ten pierwszy krok. Najkorzystniejszą ścieżką będzie po prostu wasza mądrość, nie ta książkowa, ale ta, kochani, życiowa, którą, ta mądrość, którą zdobyliście po prostu przez wasze własne doświadczenie. No i jaki jest potencjał? Jeśli odważycie się tutaj postawić na siebie, tak, z rozsądkiem, z świadomością, z gotowością tutaj do pracy, z cierpliwością, no to los odpowiada Wam tutaj, kochani, kołem fortuny. Koło fortuny y, przynosi zmianę. Zmianę, no przeważnie y, tą taką pozytywną zmianę, tak? Y, zmiana, która zależy już, y, kochani, tylko i wyłącznie od Was. Y, to Wy musicie odpowiedzieć tutaj temu, jak potoczy się dalej Wasza przyszłość. Koło fortuny to karta przełomu. No nie zawsze mamy kontrolę nad tym, tak? Ale to jest taki przełom, który jest bardzo potrzebny w naszym życiu. Mogą tutaj jak najbardziej pojawić się niespodziewane szanse, jakieś takie, kochani, niespodziewane zbiegi okoliczności, nowe otwarcia, jak najbardziej podróże, wyjazdy. Decyzja będzie należeć oczywiście tutaj do Was. No i ważne będzie, żebyście podejmowali te wszystkie decyzje z tego poziomu, kochani, no, świadomości. To jest taki znak, że jakiś cykl się też zakańcza, tak? Ale właśnie tutaj, kochani, coś nowego rusza do przodu. A przeważnie, tak jak mówię, po ciężkim okresie, po jakichś ciężkich, no, sprawach przychodzi wreszcie coś lepszego, tak? Zmienia się po prostu to, to koło fortuny. Moi drodzy, życzę Wam oczywiście wspaniałej drugiej połowy lipca. Czekam na Wasze komentarze, co wydarzy się w Waszym życiu. No i oczywiście ściskam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.